Proszę.
Tutaj będzie między, między.
Jeszcze kolega nie pierdzieli, tylko zawiesza tarczę, bo będziemy siedzieć do jutra.
Weź, weź tarczę, weź tarczę. Tak. Kolega.
Trzyma jakoś wysoko, jak to?
Proszę. Super, poradził. Poradził sobie, czy nie? Dobrze. Proszę, tu kolega sobie poradził. I naciskamy przycisk start po prawej stronie.
Jako gdzie?
I uwaga, tłumaczę, objaśniam. Strzelamy. Pierwsza seria, pięć strzałów. Ja wam wydam pięć sztuk amunicji, tylko załadujecie sobie, przetrenujecie sobie to wkładanie.
Ale użyć silnik?
Strzelicie do tego pola środkowego, tak, do tej, do tej dziewiątki, dziesiątki takiej wielkiej, tak, do tej sylwetki, nie do tych małych.
Wiesz, zaczynij od takiego maksymalnego luzu.
I teraz strzelicie sobie, rozładujemy, tak, wydam wam kolejne piętnaście naboi do tej miseczki tam, czy gdziekolwiek. I to ładowanie będzie na punkty też, tak? Żeśmy ustalili sobie tam gdzieś, czyli będzie start i ładowanie, tyk, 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 piętnaście. Kto załadował, krok do tyłu, tak? Pierwsza na przykład jesteś ty, masz pięć punktów i tak dalej, i tak dalej. No jak już wszyscy będą mieli komendy. Ładuj broń, czyli wkładam, ja będę pokazywał, tak? Krok do tyłu, jeszcze cofnijcie, żeby było widać, czyli ładuj broń, wkładam magazynek, cyk. Komenda ognia, przeładowanie ma wyglądać w ten sposób. Czyli odciągnięcie zamka do tyłu i puszczenie. Dokładam drugą rękę tu, kciuk, najważniejszy jest kciuk, żeby nie leżał tutaj czasami. Tu, proste ręce, zgrane przyrządy celownicze i strzelam. Jak wyceluję, dopiero mogę palec na spust położyć. Skończyłem strzelanie, palec prostuję, żeby nie było sytuacji, że ktoś na was w spuście ma palucha, nie? Wystarczy jednokrotne przeładowanie i można strzelać tak długo, aż mi się skończy amunicja, nie? I teraz uwaga, jak skończy się, nie wiem, czy w A S G też tak jest, jak jest, zostaje z tyłu, tutaj zostanie też z tyłu i jest super. Wyciągam magazynek tutaj, tak jak to w Glocku, pewnie w A S G też tak jest, czyli tu wyciągam i podkładam, tak? I robimy wszystkie czynności na komendę, nie? Co jeszcze? Nie wiem, Waltera, bo tu jest tak, trzy Glocki, tu jest C Z K i tu jest Walter. Ty masz trochę inaczej, bo w Walterze masz te łapki tutaj do dołu.
Tak.
I spust jest przy samym końcu.
To jest ten antystres, nie?
Tak.
W tamtą stronę, w tamtą stronę.
I uwaga!
W tamtą stronę.
Jeżeli, to jest ważna sprawa, jeżeli zdarzy sytuacja się taka, że nie mogę sobie poradzić z bronią, nie strzela, zacięło się, nieważne, cokolwiek, trzymam broń.